Przechodzimy do kulminacji naszego dzisiejszego spotkania, czyli 15. edycji Gali Kobiet Sukcesu Warmii i Mazur 2013. Naszym gościem honorowym jest dziś posłanka do Parlamentu Europejskiego, przewodnicząca Komisji do Spraw Rozwoju Regionalnego, pani profesor Danuta Hubner.
Panią profesor, która inicjatywę wyborów Kobiety Sukcesu w trzech regionach Polski, to znaczy na Warmii i Mazurach, na Mazowszu i Śląsku, objęła swoim patronatem tutaj w Olsztynie podczas jubileuszowej gali chcemy wyróżnić medalem 15-lecia Gali Kobiet Sukcesu Warmii i Mazur. Zapraszamy panią na scenę.
A w imieniu wojewody warmińsko-mazurskiego, pana Mariana Podolskiego, medal 15-lecia Gali Kobiet Sukcesu Warmii i Mazur wręczy pan Bogumił Osiński.
Pan Bogumił Osiński, doradca wojewody do spraw kontaktów międzynarodowych, protokołu dyplomatycznego i kultury. Ja myślę, że zaprosimy Państwa od razu do mikrofonu, żebyśmy usłyszeli te wszystkie piękne życzenia.
Pani profesor, mam wielki zaszczyt i przyjemność wręczyć ten znakomity medal, który jest zwieńczeniem 15-letnich działań na rzecz kobiet odnoszących same sukcesy, a te sukcesy to poławiaczka pereł Ewa Domaradzka potrafi wyłuskać. I bardzo się cieszę, że w tak zaszczytnym gronie jest pani profesor, dama polityki i dyplomacji. Pani profesor, jako przedstawiciel wojewody chciałem pani wręczyć taką akwarelę autorstwa pani Elżbiety Bonieckiej-Milowicz, którą proszę traktować jako zaproszenie do kolejnej wizyty, odwiedzenia pięknej ziemi warmińsko-mazurskiej.
Zawołać, panie Michale, bo gdzieś jest mój asystent, żeby coś pomógł, ale on się gdzieś schował czujnie. Natomiast co ja mogę powiedzieć? Ja po prostu jestem tak strasznie wdzięczna pani Ewie, aczkolwiek nie mogę wybaczyć pani Ewie, że pani Ewa do mnie nie zadzwoniła i nie powiedziała mała czarna. W związku z czym ja wyjechałam z Warszawy, która była cała w śniegu i taka przyjechałam właśnie.
Jeszcze
Mogę dwa zdania dodać. To czuję się rzeczywiście dzisiaj kobietą Warmii i Mazur, za co ogromnie dziękuję. I ponieważ rozmawiałam z panem prezydentem trochę w czasie tego spotkania, to przypomniałam sobie jeszcze o dwóch rzeczach. Jedna to jest taka, że ciągle jeszcze dyskutujemy w Europie, ile tych pieniędzy dla Polski będzie, ale będzie dużo pieniędzy i trzeba projekty przygotowywać. Ja wiem, że samorządy mają kłopoty, bo pan prezydent mi powiedział, że ze środkami własnymi nie będzie wcale łatwo, ale to nie tylko dla samorządów będą pieniądze, więc także dla biznesu, dla wsparcia różnego typu działań, więc po prostu trzeba już pracować nad projektami, tak żebyśmy mogli kolejną tak zwaną perspektywę finansową europejską dobrze wykorzystać. Ale jeszcze jedną rzecz chcę powiedzieć, ponieważ wczoraj w Warszawie mieliśmy dużo spotkań w różnych sprawach, także spotkał się tak zwany gabinet cieni Kongresu Kobiet, gdzie mam przyjemność być kierowniczką tego całego przedsięwzięcia. I rozmawiałyśmy także z premierem. Będzie Kongres Kobiet 14-15 czerwca, o czym mam nadzieję, że wszystkie panie wiedzą, ale to co ważne jest, że wczoraj zaczęły się już też zapisy czy rejestracja, więc bardzo proszę, bo to zawsze bardzo buduje, jak widzę, jak tam, bo Olsztyn jest strasznie, nie, Elbląg jest strasznie widoczny, Olsztyn też jest widoczny, ale Elbląg się pierwszy przebrał jakoś tak kolorowo i tam stoją zawsze w sali kongresowej na górze i krzyczą głośno, więc są bardzo widoczne. Dobrze byłoby, żeby cała Warmia i Mazury w tym roku też były tak mocno widoczne, bo ten kongres będzie piąty, ważny, taki rocznicowy i będziemy rozmawiać o wszystkim, co dotyczy partnerstwa i tego partnerstwa, które tutaj tak wychodziło w wypowiedziach pań w domu i też tego partnerstwa w życiu publicznym, w polityce, we wszystkim, bo myślę, że te czasy przed nami to będą takie dość trudne i będą wymagały dużo, dużo współpracy i partnerstwa, więc bardzo bym chciała, żeby rzeczywiście na tym kongresie Warmia i Mazury były mocno widoczne i przyniosły dużo też dobrych wiadomości, dużo tego, czego się już nauczyły, bo to naprawdę serce rośnie, jak się słucha. Ja nawet nie mam siły komentować, bo właściwie mi się chciało płakać, jak słuchałam ze szczęścia, jak słuchałam tych wszystkich wypowiedzi pań, które robią rzeczy nieprawdopodobne. To właściwie słów brakuje, jak się słucha. Pani chyba powiedziała, że ten każdy życiorys to zasługuje na książkę, ale ja muszę powiedzieć, że ten każdym sprawie z tych życiorysów, bez względu na to, że to wszystko strasznie młode kobiety, to można byłoby dzielić naprawdę, przepraszam panie prezydencie i wszystkich innych, ze 100 facetów tak naprawdę. I dlatego I dlatego niech te gale trwają i bardzo ważne tak nam, bo my wszystkie jesteśmy oczywiście młode, ale tak nam zależy na tym, żeby coraz więcej młodych kobiet, tak naprawdę młodych, tak zwanych naprawdę młodych, żeby rzeczywiście szło jakoś z nami, bo myślę, że jeszcze tyle rzeczy zostało do zrobienia. Premier wczoraj znowu różne rzeczy obiecał, więc myślę, że nie będzie tak źle, ale nie idą wcale takie bardzo łatwe czasy, więc musimy być razem, musimy też poprosić, żeby ci, którzy nas wspierają czasem, stoją gdzieś z boku, dźwigają walizkę, żeby też byli z nami, bo myślę, że będziemy musieli razem jeszcze dużo, dużo rzeczy, dużo przekopać różnych trudnych spraw. Jeszcze raz ogromnie dziękuję i wszystkiego dobrego i 100 dalszych gali, 150, nie wiem, niech to trwa, bo myślę, że będzie kogo obdzielać tymi wszystkimi nagrodami. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy serdecznie pani profesor i gratulujemy.